Stary, po co tu przyszliśmy, no?
Ja przyszedłem sobie obejrzeć twoją chatę w Szczecinie i jest prestiżowa, jest dużo lepsza niż w Warszawie, ale mniejsza o to, nie o tym mieliśmy gadać. Słuchaj, mam pojeba, który za czasy zrobi wszystko i zagrałbym z nim w milionerów, słuchaj.
Jakiego pojeba?
No pojeba po prostu za czasy jest tak pazerny rośnie na czasy, że zrobi wszystko.
Ale w co by zagrał?
W milionerów z nim, słuchaj, sto złotych, nie wiem, skocz z balkonu, dwieście złotych, Stary?
Czyli? I co, myślisz, że ktoś by skoczył z balkonu i połamał sobie nogi?
On by za piętnaście złotych skoczył z tego balkonu, nie? Naprawdę. sto złotych, kurwa, no skocz z balkonu, dwieście złotych zjedz gówno świni. Wyobrażasz to sobie? Typ za dwieście złotych je gówno świni. Za trzysta, nie wiem, liże.
Ale tam w Milionerach chyba troszeczkę inaczej to wyglądało. sto, dwieście, pięćset, tysiąc, dwa tysiące, pięć tysięcy, dziesięć koła.
No to możemy, jeśli ci tak pasuje, to możemy tak zrobić.
Ale co, ja mam dziesięć tysięcy wydać, tak? Dzisiaj, jeżeli...
Stary, ale to będziesz miał świetny odcinek i widzowie to docenią, zostawią łapkę w górę, więc myślę, że każdy będzie zadowolony.
Czyli mówisz, że jeżeli postawimy fajną stawkę...
To on zrobi wszystko, naprawdę wszystko. Stary, on za dwieście złotych zje gówno świni.
Weź go przyprowadź, stary. Przyprowadź go, a ja zacznę odcinek.
No dobra, dobra.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i dzisiaj zagramy w Milionerów, tak jak słyszeliście, e, od Push Barbera. E, on przyprowadzi... On już jest na dole?
No ja właśnie po niego idę.
Ale jest na dole?
No już jest.
No dobra, tak jak słyszeliście, jeżeli jesteście nowi, e, czerwony przycisk, e, tak jak widzicie na moim paluszku, zostawcie tam na dole, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania, bo dzisiaj chyba szykuje się gruby odcinek. W sensie, jeżeli Push Barber mówi, że typ zrobi wszystko, no to najprawdopodobniej tak będzie. Dużo kasy do wydania, bo dziesięć koła, no ale wydaje mi się, że chcecie coś takiego zobaczyć. Ja, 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 ja chcę to <laughs> zobaczyć na pewno, także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Cisnę gaz na czołówkę, nadszedł czas dla tej sceny niczym Joker na mej twarzy poker face. Stoję po kolana w złocie, sześć z płyty mister Fresh, ścianka flash, niczym COVID zasięg, mam ten wirusowy, bujasz głową wbrew tej woli, youtuberek nuty stroi, huh, huh. A to moje nominacje: Lil Rox, Marta Linkiewicz, Kuba Wojewódzki i Lord Kruszwil.
Konkurs na sto złotych PaySafeCard wystarczy zasubskrybować dwa kanały, czyli Sprint I T i Pawulek Games oraz napisać dowolny komentarz.
Już dziś kup płytę kamerzysty wraz z autografem na kamerzysta kropka store. Link również znajdziecie w opisie.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta. Dzisiaj jest mega energiczny dzień, a to dlatego, że zamiast napoi, zamiast napoi gazowanych, herbaty, kawy, czegokolwiek innego będziemy pić tylko i wyłącznie energetyki. Wszyscy od rana będziemy pić energetyki. Jest godzina około dziesiąta rano do godziny dwudziestej trzeciej. Jedyny napój, jaki będziemy pić, to jest energetyk. Co myślisz o tym, fotograf? Jesteś w stanie podołać challenge'owi?
No zobaczymy, czy przetrwamy ten jeden dzień.
Jestem ciekawy po prostu reakcji ludzi, jak będą się zachowywać, bo coś czuję, że będzie tutaj niezły burdel. W każdym razie, tak jak obiecałem, tutaj znajduje się ściana, na której zostanie wpisana pierwsza osoba dzisiejszego dnia. Jutro zostanie wpisana kolejna osoba. Żeby zostać wpisany na tej ścianie, wystarczy, że zasubskrybujesz kanał, czyli taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na markerze, klikniesz tam na dole i dołączysz do najszybciej rozwijającego się kanału, czyli naszego, i skomentujesz w dowolny sposób e, po prostu ten film. A dzisiejszym laureatem będzie Arbuzik J T, bo akurat mi się wyświetlił, także akurat jego wybierzemy, wpisujemy go na ściankę. Oczywiście możecie wpadać do niego na kanał. Jeżeli chcecie taką samą promocję, no to wystarczy spełnić tylko te dwa warunki, żebym się nie pomylił. Okej, pierwsza osoba została wpisana, e, także cóż, jeżeli również chcesz się znaleźć na ścianie, to wiesz, co musisz zrobić, a my już udajemy się do sklepu kupić energetyki. Uff, czuję, że ten dzień będzie ostry. A co ty robisz?
Poprawiam po tobie, bo te ry wyglądało jak V.
I co teraz uważasz, że ładniej to wygląda, tak?
Tak bardziej, powiedzmy, artystycznie.
Za takie, za takie napisy to powinni dwa suby zostawić tak naprawdę. Dobra, lecimy do tego sklepu, bo czeka nas mocny dzień! Już tak byś nie poprawiał tego, gwarantuję ci, po tych energetykach już tak nie będziesz poprawiać, już nie będziesz mieć okazji, bo będzie tobą rzucać. Ręka by ci nie ustała. Cześć dziewczyny! Cześć dziewczyny! Co tam, Lolita?
Ja jestem Lolita teraz, tak?
Lolita zielonowłosa i e, blondowłosa, e, jak? Ja, ja, jak ty masz na imię? Zapomniałem.
No nie wiem, ja też nie pamiętam.
Na, na, chyba na H? Nie wiem, nie pamiętam.
Ja też nie wiem, jak ty się nazywasz.
Naprawdę?
No.
Dobra, w każdym razie. A już myślałem, że to Karinka, to tylko Wiolka. E, dobrze, Oliwia, lecisz z nami po energetyki, czy nie lecisz z nami po energetyki?
Chętnie, pojadę.
E, ty też?
Nie, nie.
Co?
Lecisz z nami po energetyki?
Tak, przyjadę.
Lecimy?
Jesteś nienormalny?
A wiecie w ogóle, jaki dzień nagrywamy?
Ty jesteś nienormalny.
Lecimy? Mamy helikopter?
Nie.
Dlaczego znowu energetyki? Ja już mam po ostatnim dosyć.
Myślałem, że polecimy.
Ale dzisiaj cały dzień pijemy energetyki. Aż do wieczora.
Nie, ja już jestem...
Oj, Wiolka, no niestety nie masz wyboru.
Dziękuję. To następnym razem...
Masz kaca? Ma, ma, o, mu, masz kaca.
Nie.
Masz kaca.
A ty coś masz jakiś dziwny nadmiar energii, co?
Jak? Walnie ładnie jak z menu.
U, kto wrócił? Karin, Karin! Czemu uciekasz? Karinko! Z babcią Gienią gada przez telefon.
Gienią? Czegoś tak, jakoś tak.
Ta, Wienio, babcia Wienio, no tak.
Dobra, lecimy po energetyki!
A kup helikopter, to będziemy latać na serio.
Oj, tak, wykupimy cały sklep z energetyków, także zapraszam Państwa do Żabelki.
Bardzo serdecznie zapraszamy do Żabki.
Tak się wykupuje sklep, także chodźcie. Które brać? Wszystkie, nie?
No wiesz, wszystkie.
Ale tak wszystkie, wszystkie, czy... Już możecie wejść! Pomożecie mi pakować? Tylko to bez cukru chyba nie. Czy ktoś pije bez cukru?
Które są bezpieczne?
Nie.
Co?
To weźcie kupujcie, bo nie dojdziemy, które jest które.
Słucham?
Pół godziny będziemy tu kasować teraz. Weźcie sobie, postawcie jedne te, jedne te może, co?
A.
Kupisz cały sklep.
No, no tak, no, no takie, takie było założenie tego, w sensie... Może monsterki? O.
Dawaj, ładuj mi do góry.
No i co?
No i wyrzucili nas ze sklepu e, ze względu na to, i wyrzucili nas e, finalnie, ale chcieli nas wyrzucić e, ze względu na to, że nagrywaliśmy. Teraz pamiętajcie, drodzy e, widzowie, że RODO nie obowiązuje, bo każdy ma za zasłoniętą maskę, także możecie nagrywać dosłownie gdzie tylko i wyłącznie chcecie, jeżeli ktoś ma maskę oczywiście nałożoną, a jeżeli ktoś nie ma nałożonej maski, to popełnia przestępstwo, tak? W każdym razie, cóż, no wypadałoby wypić sobie jednego energetyka chyba, co? No, na dobry początek dnia. Także cóż, zerujemy.
Naprawdę?
No naprawdę.
To dredziarz by się przydał, on umie zerować.
No to dredziarzowi zaraz damy parę energetyków, także wasze zdrowie, widzowie. Jasiu, to już trzeci nie za dużo?
No nie, bo jeszcze dzisiaj nic nie piłem, to co?
On wypił już trzy w ciągu dziesięciu minut.
Nie, no te dopiero otworzył trzeciego, czyli jeszcze nie wypił trzeciego, ale mnie też już podnosi. Ja wypiłem jednego, ale tak na raz i czuję, że...
Nie no, trzy to jest tak ten, ale jak piliśmy na tym challenge'u tyle, to już za dużo było naraz.
Jezu Chryste, ja muszę dawać w gaźnik, bo no rzucam, no nie?
O Jezu!
Nie rzuca wami?
Na razie jeszcze...
No nami rzuca, bo gazujesz tak.
No ale dobra, no to jest, to jest normalka, tak? No bo kurde, no.
Kamerzysta!
Co, fajnie jest, o co ci chodzi? Pana, nawet nie wylałem.
Jezu Chryste.
Co ty robisz? Ty aż tak ci ręce latają, że wylewasz?
No, powiem ci tak.
Zwariowałeś? Szkoda paliwa.
Ale strasznie, kurde, dwa energetyki, ale jak na raz wypijesz te dwa energetyki, to potem tobą rzuca.
Tak, dwa, ja widziałem, ile ty wypiłeś.
No dwa.
No tak, dwa. Pod rząd chyba.
No dwa. A jak mamy to pić do wieczora, to ja nie wiem, czy ja dam radę.
No sam żeś to wymyślił. Było tyle nie pić, przecież to nie jest to więcej, tylko że pijemy zamiast picia i wody.
Oni są w stanie, wy jesteście w stanie...
Ba, no to ty normalny jesteś?
Przestraszyłaś się? To ty też wytrzepana jesteś?
Nie, wcale.
Patrz, co ona robi. <laughs> Wy, wytrzepało was, czy nie?
Jak mi chodzą rączki?
Jeszcze nie.
To możesz coś porobić z tymi rączkami Marcinkowi. Dobra. Co się... Co się stało? Pokaż!
Nie wolno.
No pokaż.
Nic się nie stało.
Ale nie musieliście tego w aucie robić, nie?
Roznosi ich ty. Tylko na chwilę ich zostawiliśmy, oni coś co tam robili.
Nic się nie stało.
No ja nie wiem, jęki były, jak podchodziliśmy.
Co ty Czemu to filmujesz w ogóle? Po prostu za dużo energii ma i po prostu zaczęła mi gilgotać, czy co to tak w ogóle?
No bo... Tak gilgotać.
Zabrała mi to.
Tak się nie gilgota. Okej, jesteście gotowi na to, żeby e, skosztować tutaj pierwszego energetyka, bo my już się napiliśmy tutaj energetyków, jak byliśmy w aucie.
No właśnie widać.
A, jedno tylko takie jest, ja biorę.
Czemu on wygląda jak naleśnik?
No ja po tobie dzisiaj widzę, jak już po pięć
Dredziarz!
Jego plecy bolą.
Wake up to the life! Wracaj do życia, dredziarz.
Nie mogę chodzić.
Wiolka, Wiolka, ja wiem, że ty lubisz energetyki.
Ale teraz nie otwierajcie ich, bo będą wstrząśnięte.
Napiję codziennie. Ja się znowu nie pożygaj.
Pij, pij.
A tak na raz?
No, możesz na raz, możesz... A dasz na raz? Dawaj, Karina, dawaj na raz. Dasz?
Coś i tak nie dam rady.
Spróbuj. Bo jak pije. Jaka zawzięta. Myślisz, że wypije?
Nie.
Pokaż. Ale pra...
Bardzo jest zimne, dlatego.
pra... Dobra, dawaj do... Do końca, dawaj do końca. I co, wypiłaś? Widziałaś kiedyś Karinę, która wypiła Monstera?
A na serio?
Wypiła.
Ej, na serio wypiła, co jest?
No każdy.
Gratuluję.
Wygrałam?
Tak, nic nie wygrałaś.
Co wygrałam?
Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku nie pijecie nic oprócz energetyków.
Opa, na serio. <laughs> Jednak była końcówka.
Nic, nic oprócz energetyków. Chyba zrozumieliśmy siebie. Fotograf, czy mógłbyś wyjść e, z telefonu? Nagrywamy odcinek. Ty również. Co ty tak, Karinka, tak?
No zupę blenduję, no.
Co walnęło cię po tym energolu?
A jak myślisz, jeżeli ktoś nie pije energetyków, a później wypije całego naraz, no to chyba jest coś z nim nie tak. Wiesz, że nie jestem zwolenniczką picia tego, ale robię to dla filmu.
Co ty taka nerwowa się zrobiłaś?
Jestem nerwowa. Po Mam dużo energii, muszę ją spożytkować.
Ej, myślisz, że jak więcej wypiję, to przestaną mnie plecy boleć?
Nie wiem. A co, bolą cię plecy?
Bardzo mnie bolą plecy, nie mogę chodzić i bardzo źle się czuję. Chyba muszę wypić dzisiaj dużo energetyków.
Ty, Wielka, chyba przyzwyczajona.
Jak ona dziewięć wypiła naraz pod rząd.
No, ale żeby się znowu nie pożygała, nie?
I, i potem się zżygała.
Ten tylko rę- rękoma rusza. Na razie jest dobrze. Ja też muszę sobie coś e, zaraz e, doładować energię, ale powiem wam, że no jestem taki nabuzowany cały czas. Czemu ty schody myjesz? Ale to jest suchy mop.
Ale tak to nie działa, tak się tego nie używa.
A ty, ale po co to zmiatasz?
No a czemu nie? Będzie czysto.
No nie będzie czysto, nie wiem, to jest brudny mop.
Mogę ciebie wyczyścić jak chcesz.
To już lepiej jakbyś głową dredziarza to umyła. Dobra, ja muszę trzasnąć energola e, i widzimy się za chwilę, jak już walnę energetyka, bo no muszę się pobudzić. Tak jak oni są pobudzeni, ja też muszę się pobudzić, bo tą kolejkę po prostu minąłem i to już ze mnie zeszło, tamte energetyki ze mnie zeszły, chociaż nie wiem, bo też e, szybko tymi rękoma ruszam, tak nie wiem, chyba szybciej mówię niż zwykle, a zazwyczaj szybko mówię, więc no wydaje mi się, że jeszcze szybciej mówię niż zwykle, więc e, chyba jest dobrze, no czyli te energetyki jakby e, nie patrzeć mnie trzymają, chyba, ale nie jestem do końca pewny, że mnie trzymają. E, w każdym razie Karinę na pewno trzymają, bo Karina cały czas coś robi, no dobra. E, Dredziarz, jesteś wszystko okej z tobą, nie?
Boli, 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 plecy bolą, chodzić nie mogę.
A co cię boli? Ja muszę się napić energetyka. Da, e, którego by, by się tu napić tego energetyka? Bo chyba ten będzie dobry. Dobra, napiję się tego energetyka i widzimy się za chwilę. Łapy ci się trzęsą?
Jak mi się trzęsą, strasznie mi się trzęsą ręce, naprawdę, ja nie mogę aż to...
Ale co, na energetyków?
No chyba tak, no na to wychodzi, ja nie mogę tego utrzymać dobrze, bo mi się wszystko trzęsie.
Chodź, pójdziemy, weźmiemy.
A ty piłaś energetyki wcześniej?
No piłam! Przecież z wami piłam!
Chora na głowę jest.
Ale czy piłaś ogólnie energetyki wcześniej?
A nie, nie piłam, nie, ja nie piję tego, bo się tego boję.
Masz jakieś problemy z głową, nie?
No trzęsą mi się ręce!
Ogólnie masz coś z głową i jesteś psychiczna.
Ja mam z głową? Nie mam nic z głową, wszystko ze mną dobrze.
Ty też masz coś z głową i w ogóle wy wszyscy jesteście idiotami.
Dlaczego? Dlaczego uważasz, że mam coś z głową?
Bo łazisz za mną z kamerą i liczysz na to, że coś mi się stanie po jednym energetyku.
Ale ja nie liczę na to, że coś się stanie po jednym energetyku. Uważam po prostu, że mam dużo energii i ta energię trzeba jakoś po prostu spożytkować. Tylko nie wiem, na co spożytkować.
To jemu się coś stało.
Się stało, nie?
Mi się coś stało? Nie, ja po prostu mam dużo energii.
I to jakbyś naprawdę nie pił energetyków, tylko coś tam, wiesz, coś innego.
Nie, ja piłem energetyki, jeżeli uważasz, że zrobiłem coś innego, no to po prostu zgłoś to do jakiejś odpowiedniej... Dobra, Wiolka, zamknij się, bo ja dzisiaj mam dużo energii i muszę tą energię wykorzystać. Dajcie mi jakąś robotę. Co ja mogę zrobić, Karinka?
Ja nalewam zup.
Mogę posprzątać? To daj mi...
Trawę możesz sko- skosić. O tak.
Trawnik? O, zajebiście. Chodź, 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 pomożesz mi skosić trawnik, idziemy. Ale zajebiście, ale dużo energii mam. Wiesz, ile wypiłem energetyków dzisiaj? Chyba siedem albo osiem. A ty dopiero wypijesz jednego.
Ja będę patrzał, jak pracujesz.
Dlaczego wypijesz tylko jednego energetyka? Wypij z nami energetyki, to będziesz...
Dobra, zamknij mordę! Zamknij mordę, nie rozumiesz? Odejdź, idź stąd, nie dotykaj mnie!
Ale o co ci chodzi?
Jesteście chorzy na głowę!
Ty, gdzie ta kosiarka jest w ogóle? No bo ja bym odpalił tą kosiarkę i bym kosił. W jakim garażu? No to chodź ze mną, Wiolka, no pomożesz mi to zrobić, no bo ja tak sam nie umiem. No dawaj, gdzie jest złota rączka, złota rączka, chodź. Złota rączka, chodź, chodź, idziemy skosić trawę. Ty będziesz kosić trawę, czy ja mam kosić trawę? Ja chcę kosić trawę, bo ta trawa będzie tak skoszona dobrze przeze mnie, zgolona.
No koś trawę, koś trawę, ja będę kosić trawę, czy ty będziesz kosić trawę? Możemy skosić trawę.
Pamiętaj, że się goli trawę, nie?
Wata jesteś.
Wata jesteś.
To pociągnąć nie umiesz?
Jest paliwo?
Chyba jest.
O, chyba łapie, łapie.
O, zapaliło, zapaliło.
Załapałem.
Gazu jej dodaj.
Jeszcze, jeszcze raz.
Dobra, lecimy!
Ale pasami nie dookoła, prosto, jak się jeździ.
Właśnie jedź po kolei, a nie kółka tu będziesz wycinał.
O, w ogóle zauważyłeś, że ta trawa jest skoszona?
No ja ją dopiero co kosiłem, ale no, można trochę skrócić, no nic.
On jest chory. Niedawno temu. Ten co robi?
Chyba co robi?
Chodź za nim, chodź.
<laughs> Jakie ślady. Ja go nie mogę dogonić. To tak szybko, bo się nie zdąży skosić i nie wciągnie.
Ten jak biega, plecy mnie bolą. Zobacz jak krzywo, nie?
No przecież to będzie trzeba równać po nim.
Zobacz, co on odwala w ogóle.
Ale ta, ta kosiarka nawet nie zdąży wciągnąć tej trawy.
Kamerzysta! Stop, już!
Co, dawaj kamerę! Dawaj kamerę, jak chcecie to koście, ja idę zobaczyć, co się dzieje na chacie. Co jest? Uh, co ty? Obiad? Ja nie wiem, czy jestem głodny, ale mogę zjeść w sumie. Uh, pokosiłem trawkę.
Byłeś trawnik?
No powiem ci, że nie, ale trochę polatałem z tym trawnikiem. A ty teraz co, już nie kosisz? I kosi ci już?
Ja nie będę kosił, bo mnie plecy bolą.
To zapraszam na obiad, chodź, chodź. Co ty taki spokojny fotograf? Jesteś?
Bo mi się po energetyku zawsze chce spać.
Ty widzisz go? Czemu on się w ogóle nie rusza?
Nie wiem, nie wiem.
Ty też się nie ruszasz, w ogóle czemu to na pół działa tak, że albo są mega energiczni, a na pół w ogóle...
Muszę chyba wypić więcej, może przestaną mnie boleć plecy, jak wypiję więcej i będę miał więcej energii.
A ile wypijesz teraz? Jednego?
No tylko jednego.
Ale jesteś lamusem. Ja wypiłem osiem albo dziewięć już.
<laughs>
Ile wypiłeś, złota rączka?
Ile ty wypiłeś?
osiem albo dziewięć.
Ty jesteś chory na głowę.
Ja, ja nie liczę.
Widać po tobie, bo się zachowujesz tak, jakbyś...
No, jakbyś strzała
No.
A ty ile wypiłaś, Wiolka?
dostał. To już drugi, trzeci, ale tak się powoli rozbudzam.
A ty, Karinka, ile?
Ja na razie tylko jednego.
I co, i już ci uspokoiłaś? To strasznie słabo na ciebie to działa. Ale na mnie to działa dobrze, bo chyba najlepiej się zachowuje z was wszystkich. Bo taki miał być efekt. I wy po prostu nie umiecie nagrywać filmu, bo jak się nagrywa film, to się pije dużo energetyków, żeby to wyszedł dobry film, a nie żeby wyszedł słaby film. Dlatego nie wiem, dlaczego tak
Plecy mnie bolą.
Ej, Kamuś, a dawaj
robicie.
Spokojnie.
układ taneczny do twojej piosenki wymyślimy, dawaj.
No to sobie wymyślaj.
Tańcować.
Ja teraz y, muszę zjeść zupę, ale nie mogę jej zjeść, bo cały czas mną rzuca. Także jest problem.
Może ci nakarmić, tak?
Ty jestem komar.
Ale nie, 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 ja dziękuję. Ja nie chcę, żebyś mnie karmił. Nie, nie, dredziasty, nie.
Co zdrówko, za co pijemy?
Za dzisiejszą energię.
Którego mi proponujesz? Którego?
Nie wiem, którego chcesz.
A nie.
Ja już się trochę uspokoiłem, trochę ze mnie zeszło, ale nie aż tak bardzo.
Ale już zeszło, bo widać, że już tak się uspokoiłeś trochę.
No bo serce mi zaczęło boleć, nie wiem dlaczego.
Ja nie mogę się zdecydować. Nie wiem, który wybrać.
Ja już nie piję, nie? Bo ja już wypiłem prawie dziewięć.
No, starczy już.
Ja muszę się uspokoić.
Co ty ta? A ja nawet jeszcze nie wziąłem do ręki, a ty już zdróweczko ze mną zbijesz.
Co, czemu takiego małego akręka sobie wzięłaś?
Raz duży, raz mały.
<laughs>
To ja też wezmę tego mniejszego blaka.
Zdrówko.
Karinka, a ty się ze mną zbijesz, czy się ze mną nie zbijesz?
Nie.
Nie? Dlaczego jesteś taka niemiła? O, jednak się zbijesz, dobra.
A ciebie już chyba plecki przestały boleć, co?
I masz już, już lepiej mi, no. Chyba to przez te energetyki właśnie tak już.
Nie?
Co ci Jaszczur odwala?
Ale tak.
Jemu zawsze odwala.
Patrz, jakie ślady robisz u góry.
Dobra, złaź tam.
O nie!
Świeżo malowane.
O nie! Teraz będziesz malować, nie?
Co ty robisz?
No.
Jak zniknie? No jak zniknie?
Ty wszystko umiesz tylko popsuć.
Taka złota rączka się...
A patrz co tutaj zrobił, nie? Ale patrz, patrz co tu zrobił.
Przecież to nie ja.
No jak nie ty?
A czym niby?
Tak jak teraz zrobiłeś.
Jak? To zniknie zaraz.
Patrz, tu już pobrudzona ściana, nie?
No, widzisz, kurde, amatorka sama tu łazi po tym domu. Nikt, kurde, nic porządnie nie umie zrobić.
To nie zejdzie.
Bierz się za wałek.
No tak, jeszcze, no, no to z wałkiem właśnie, ostatnio, no, a, nie będę wspominał.
Dobrze, że już nie piję tej energetyki, bo i tak serce boli, że to jest masakra jakaś.
Nie, nie będę już nic mówił, nie?
Ale wszystko w porządku.
No nie wiem, tak dziwnie się czuję. Tak jak miał arytmię serca, nie?
Jak chcesz, to mogę ponagrywać w sumie.
Ja już się staję nerwowy, nie? Ja czuję, że ja zaraz wybuchnę. Ja już czuję, że coś jest ze mną nie tak i zaraz wybuchnę, nie? Czuję, wiesz...
Mi odwaliło na początku, ale teraz już się uspokajam i mnie boli serce, nie?
Staję się nerwowy bardzo.
Bo ja już nie piję. Ja już nie piję na dzisiaj, nic już nie będę pić po prostu. A ci się chce spać, tak?
No. Im więcej piję, tym bardziej mi się chce.
Zaczyna znowu wszystko irytować, denerwować i najchętniej kurde wszystkich pozabijał z tego domu. Już mnie wszyscy denerwują.
Pa!
Przestań, kurde, klaskać mi tu!
Pa, chłopaki sobie piony zbijają.
Klaszczesz nad uchem. Hałasują tylko, łażą i hałasują.
Dobra skleja była, co?
Chujowa.
Nawet tak nie potrafisz sklejać jak ja. Ja już to proste.
Czego nie potrafi sklejać?
No,
Chyba podpaski do gaci.
Widzisz, zobacz to. No.
Przestań!
Dredziarz ma okres?
Nie, mnie serce boli, nie?
Wszystko, plecy mnie bolą.
Kalina, serce mnie boli.
Ja też się źle czuję.
A nie, serio mnie boli, nie?
Nie boli?
No po co tyle piłeś?
Wypaliłeś się.
O, patrz!
Tak chciałeś.
To ostatnio dredziarz chciał ci kupić i to dać. Na urodziny. I się zaraz wypiera. No zobacz!
Nieprawda.
Zobacz!
Co ty gadasz?
Boli mnie serce.
Ona też wypiła energetyka, nie?
Ona chyba nie musi wypić energetykę. Ona jest taka jak ty. Co jest, Karinka?
Niedobrze mi jest. Źle się czuję bardzo.
Mnie też, ale serce już mnie przestało boleć, ale bolało.
A mi w ogóle jakby nie biło. Nie czuję.
Ile tego wypijaś?
No to jest trzeci.
Trzeci?
Czwarty. Wypiłam dwa małe, ten jeden co tak na raz wypiłam. No i teraz ten, który już troszkę zostało.
Nie wiem, czy powinniśmy tyle tego pić.
Oczywiście, że nie. To jest
Co jest, Oliwia?
Ona tam po ścianach chyba chodzi.
Co tam ta, na dole taki hałas jest?
Bo oni tańczą dwie paloski. I zobacz, szybko, możesz iść.
Że co?
Dawaj z nami, chodź!
No nie! Mnie serce boli. Im już totalnie trzasnęło, czaisz, Karina?
Oni tak pewnie do rana będą skakać. Może już schowamy tę energię.
Ich już chyba trzasnęło, nie?
Pili. Jak myślisz?
No nie, no musimy do dwudziestej trzeciej, nie? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Co jest, dredziarz?
To już w ogóle wygięty.
Plecy przestały mnie boleć, aż się lepiej poczułem. Czuję się taki żywy, silny, spełniony. Czuję się taki wielki. Tak spełniony, Jestem spełniony.
mhm.
Rozumiesz to?
Mhm. To może byś do, dokosił trawnik.
Słucham?
Dokosił trawnik byś może.
Nie.
Dlaczego nie?
No bo nie.
Co jest z wami? Jeszcze przed chwilą w studiu lataliście jak małpy.
Już, już mnie to zamuliło jakoś. Chyba to też zamulacz jak za dużo, nie wiem.
W sensie jak za dużo pijesz?
No nie, już mnie brzuch boli i mnie zamuliło.
Nie wiem, do dwudziestej trzeciej na pewno nie wytrzymamy, ja już ledwo co żyję, nie?
Ja czuję, że mi serce nawala, ale zamuliło mnie.
A ja jestem pandą.
Siły.
Ale to co? Przecież on energetyków tak nie powinno w ogóle być.
Chyba za bardzo się znowu wygiąłem i znowu mnie plecy bolą. Idę się położyć.
Jak ta wygięta przy samochodzie.
Chyba... <laughs> Chyba za bardzo się dzisiaj powyginałem, bolały mnie plecy, przestały i teraz znowu mnie bolą, idę
Ona jest już legendarna.
Ciekawe, komu dredziarz się wczoraj wypinał.
się położyć.
<laughs>
Nie wiem, powiem wam, że ten dzień jest okropny, ja już tak źle się czułem, teraz też się źle czuję troszeczkę lepiej niż wcześniej. A co, ty kolejnego pijesz?
Dla ciebie otworzyłam.
Ja nie, ja nie chcę.
Go serce boli.
Ja się
A czy bolało?
Chcesz uśmiercić?
ogólnie żegnam, żegnam z widzami, nie? Bo ja idę się położyć.
No to idź się położyć, ja też ledwo co żyję, nie?
Pa!
Więc ten odcinek w ogóle nie był dobrym pomysłem.
No. Robię sobie już wolno, nie mam siły dzisiaj już nagrywać.
A co, odpadasz?
No, już idę spać.
Najpierw w, w cholerę energii, potem całkowity spadek energii.
Ale to tak chyba działa właśnie. Nie?
A ty ile tego wypijasz? Ty najmniej wypijasz.
Nieprawda wcale, nie najmniej.
Jak jej ręce latały na początku, po dwóch już.
No bo ja tego nigdy nie piję.
No jak ona waży dwadzieścia kilo, to wiesz, to tak działa.
Bym była anorektyczką, bym była wklęsła w dwie strony.
A jesteś w jedną wkręcła teraz, tak?
<laughs> Ale poczucie humoru się nadal go trzyma.
Wszystko dobrze?
Nie, już mi serce siada.
Nie mam siły. Kręci mi się w głowie.
Co się dzieje, Wiola?
Lekarza. Kręci mi się w głowie po tych energetykach, tak jak ostatnio. Po prostu jest mi niedobrze, głowa mnie boli.
Ale co dasz? Serio, serio coś się dzieje?
No tak. Nie wiem, nie, no nie mogę tyle znowu pić energetyków. Bo znowu coś jest ze mną nie tak.
Ale co się dzieje?
Głowa, no nie wiem, kręci mi się w głowie, nie mam siły nawet chodzić.
Mi się wydaje, że musisz znowu się zżygać i będzie dobrze. Jakby się znowu zżygała, bo wtedy żygała i potem jej nic nie było.
No ale teraz wypiłam mało, mniej tych, ale już jak wypiję teraz więcej, to przez ciebie, to już, już nie mam siły. Pójdźmy do lekarza, proszę.
Ale co, aż... Czekaj, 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 czekaj. Na pewno aż tak się źle czujesz, żeby iść do lekarza?
Tak, tak.
Ale wiesz, że jest wirus i że nie za bardzo do lekarza możemy iść.
Może jakąś wodę ci przynieść, bo tak
No, przynieś mi, proszę.
A ona naprawdę...
słabo ona wygląda.
Tak, bo coś mi tutaj mam takiego kołotanie serca, za dużo tych energetyków.
Kurde, serio, poczekaj.
Dobra, może to nie był dobry pomysł, żeby to nagrywać.
Dlaczego ty zawsze robisz takie konkurencje?
Nie, no bo serio, kazały...
Ja zawsze się po twoich konkurencjach źle czuję.
Ale nie musiałaś tyle pić, Wiola.
Ja chciałam, żeby był dobry film.
No ja wiem, że chciałaś, żeby był dobry film, ale...
Masz, napij się, może będzie ci lepiej, bo...
Ale przecież nie można.
Dobra, kończymy ten film, nie? Jeżeli ona się tak...
Nie, bo...
Ale przecież mieliśmy pić tylko energetyki, a czemu ty jej dajesz wodę?
No, no jak czemu jej daje wodę? No przecież się źle czuje, człowieku.
Ona się źle czuje, co ty jesteś nienormalny, on, widziałeś, że ona wypiła, ona ostatnio...
To oszukujecie na filmach, no to ja też mogę się napić wody?
Ale ona się źle czuje!
No to ja też mogę powiedzieć, że się źle czuję.
No dobra, film filmem, okej.
A skąd wiesz, że ona nie oszukuje?
Zobacz!
To ja też się źle czuję, mogę się napić soku?
No dobra, a widzisz, żeby oszukiwała? Zobacz, w jakim ona jest stanie.
Jesteś normalny?
No, no dobra, no.
Ja piję sok.
Ale jesteś okropny w tym momencie, nie?
No ale to, co on teraz, wiesz?
Nie, to już jest żenuła, nie?
Dlaczego?
No zobacz, jak ona się czuje.
Ja też źle się czuję, ale mnie brzuch boli. O, ale mnie brzuch boli.
Jesteś straszny.
Jesteś...
No dobra.
Możemy pojechać do tego lekarza. Proszę.
No dobrze, pojedziemy, tylko pamiętaj, że jest pandemia i że możemy się zarazić.
Tak, on się cały czas nie śmieje.
No dobra, to już jest żałosne, nie? Proszę cię. Nie, proszę cię, uspokój się. Dobra, film filmem, ale serio.
Dobra, już...
To nie jest śmieszne. Ja wiem, że ty próbujesz być zawsze śmieszny, ale to nie jest śmieszne.
Skończ to nagrywać i jedziemy do tego lekarza,
Dobra, Wiola, chcesz na pewno, Wiola, do tego lekarza?
Tak.
Dobra, kto, kto z nim jedzie?
Ja też chcę do lekarza.
No ja mogę pojechać.
Ja też muszę.
Proszę, no, chodź szybko.
Muszę do lekarza.
Jezu, on jest nienormalny, to on się śmieje cały czas.
Dobra, przestań, Jaszczur, naprawdę.
Że ona udaje. Co ty wierzysz?
Nie no, znam ją, przecież widzimy, jak ona się normalnie zachowuje, ona się zawsze e, uśmiecha, ona nawet jak się denerwuje, to się uśmiecha, a teraz...
Ona jest cwaniara i was kituje, a wy łykacie jak pelikany. Jak pelikany.
No, idź, jedziemy.
No chodź tu. Dobra, to wyłącz to.
Zobaczycie, co wam powie lekarz, że nic jej nie jest.
No dobra, już jedziemy, spokojnie. Weź się, pożegnaj z widzami.
Ja?
No.
No to jedziemy właśnie do lekarza. Tak, jedziemy na pewno? No to jedziemy do lekarza, kończymy odcinek i taki czerwony przycisk tutaj widzicie, sobie i...
Dobra, już o tym czerwonym nie mów. Dobra. To co, koniec filmu, tak? Na pewno.
Tak.